Sytuacja dzikich zwierząt podczas zimy jest bardzo trudna. Zziębnięta i głodna często pada ofiarą psów, które zagryzają ją dla zabawy.
Zima to trudny okres dla zwierzyny oczywiście, i zwłaszcza wtedy, kiedy jest duża pokrywa śniegu. W grudniu mieliśmy do czynienia z taką sytuacją, że była bardzo duża pokrywa śniegu. Zwierzęta jeszcze tak nie do końca były przygotowane do okresu zimowego, w związku z powyższym szukały pożywienia. W lesie nie mogły go znaleźć, no bo wiadomo, pół metra śniegu, wszystko przysypane. Na polach również. W związku z powyższym zdarzały się sytuacje, i to nagminne, że przychodziły do nas w pobliżu domostw.
Zwierzynie warto pomagać, to normalny ludzki odruch, jednak pomoc ta nie powinna być jednorazowa. Powinna trwać aż do ustania trudnej dla zwierząt sytuacji. Przykładowo sarny są częstymi gośćmi w zajeździe Cezarego Gałeckiego.
Podchodzą, szczególnie, szczególnie gdy jest duża zima, czyli duże mrozy, duży śnieg. Często zwierzęta podchodzą, szczególnie sarny. Sarny, zający jest mało. No i czasami staramy się tutaj pomagać tym zwierzętom. Dokarmiamy właśnie sarny, czasami kuropatwy.
Pan Cezary zdaje sobie sprawę z tego, że jego pomoc powinna być systematyczna. Podkreśla również, że nie spotkał się z agresywnym zachowaniem odwiedzających go zwierząt.
Jeżeli mu pomożemy raz, no to zwierzę po prostu czuje, że ta pomoc z naszej strony będzie cały czas aktualizowana, że tak powiem, tak?
Czy zdarzają się ataki dzikich zwierząt, na przykład dzików wychodzących tutaj z okolicznych lasów?
Nie, nie, tutaj na tym terenie akurat nie. Czasami dziki podchodziły, ale w momencie, gdy powiedzmy na polach jest kukurydza, to wychodzą z lasu i, no i że tak powiem, żerują sobie w tej kukurydzy, ale, ale tak ogólnie to nie.
Warto przy tym pamiętać, że przy karmieniu dzikiego zwierzęcia trzeba zachować szczególną ostrożność.